Siemanko, z tej strony Dark Krzyś i dzisiaj chciałbym wam pokazać chyba pierwszy odcinek taki bardziej gadany z jazdy moim nowym autem, Subaru Imprezą. Tak jak zresztą już mogliście zobaczyć kilka filmów z tego auta, czyli dwa. <laughs> Pojedziemy sobie dzisiaj przez Włocławek, tak standardowo, przez Halę Mistrzów, bo tam może jakieś auta będą stały, chociaż jak widzicie, pogoda jest taka sobie, więc przypuszczam, że tam za dużo ludzi to nie będzie. Ale może coś się znajdzie ciekawego, jakiś samochód też. <laughs> A przy okazji pojedziemy sobie na stację zatankować, żeby tak nie było zupełnie bez celu, także tam na moment wyłączę nagrywanie i, i sobie po prostu zatankuję tam trochę paliwa. Może na jutro się przyda, dlatego że może sobie jutro jakąś dłuższą trasę przejedziemy, nie wiem, zobaczymy. Na razie dzisiaj po całym tygodniu bardzo zajętym swoją drogą to mam po prostu chęć się tutaj przejechać kawałek wieczorem. <laughs> Tutaj są fajne zakręty, to niedawno ta droga powstała. Teraz pada, więc tu nie będę strasznie szalał, ale w tym samochodzie naprawdę da się tutaj przejechać bardzo szybko. W razie czego, także tutaj się przyjemnie jedzie, zresztą o, nawet widzicie teraz. <laughs> To było pięćdziesiąt. Muszę sobie chyba trochę docisnąć później te wycieraczki, bo mi nie biorą tak, jakbym chciał do końca. Chociaż ładnie ścierają, nie ma co narzekać, ale mogłoby być trochę lepiej. <laughs> Tutaj to rondo to też jest zupełna nowość, także na starych filmach, bo jadę taką trasą jak dawniej w sumie, to na starych filmach czegoś takiego byście nie zobaczyli. Jak jeździłem jeszcze Ligierem X dwa. <laughs> Tutaj te latarnie to też jest nowość, strasznie oślepiają. Dobrze, bo mam czapkę z daszkiem, to troszkę mi tutaj zasłonią to. <laughs> O, może jeszcze obniżę, chociaż tak to będziecie widzieli, ile jadę, a ja nie chcę, żebyście widzieli, ile jeżdżę. Nie łamię przepisów, żeby nie było jakoś tam, ale... Zresztą zawsze mogę powiedzieć, że to jest w sumie tylko symulacja, że tak naprawdę nie jechałem tym samochodem, bo takie czasy już nastały, także nie ma się w sumie czym przejmować.
Nie, ładnie teraz ścierają, już teraz się ułożyły. Jakoś tak pierwsze parę razy jak machnąłem, to było gorzej. Nie będziemy dzisiaj gazować, ja już to auto przetestowałem w praktyce, co zresztą mogliście zobaczyć. Tam nagrałem jeden film z tego, jak właśnie no pojeździłem sobie trochę po takim terenie, do jakiego to auto zostało stworzone. Na autostradzie też je przetestowałem. Jakby kogoś interesowało, ile jeździ, ale to jakby co, to taką prędkość to osiągnąłem tylko w symulacji. <laughs> dwieście dwadzieścia na godzinę, czyli cały licznik to auto wykorzystuje. Przy czym jechałem jeszcze z dwiema osobami i wtedy miałem zalane yy, dziewięćdziesiąt pięć, a aktualnie sobie między innymi tankuję. Znaczy chcę w ogóle na Shella pojechać, jak będzie setka, to zatankuję setkę, jak będzie dziewięćdziesiątka piątka, to zatankuję dziewięćdziesiątkę piątkę. No jednak lepiej dla silnika, jeżeli ma to lepsze paliwo. <laughs> No, akurat nam się zielone zapaliło. Bardzo ładnie to auto brzmi. I tak naprawdę tak właśnie jeszcze się zastanawiałem nad tym eco-drivingiem. Szczerze mówiąc, w benzynie przy takim naturalnym przyspieszeniu ja tutaj go kręcę do trzech czterech tysięcy i to jest eco-driving, a nie jakieś tam dwa i pół tysiąca, które wam wmawiają. Teraz mamy dwa i pół tysiąca obrotów. To sobie już rzuciłem na piątkę, ale przy przyspieszeniu to nie ma sensu takich niskich obrotów trzymać. Nie dość, że się silnik zajeżdża, to jeszcze nie mamy przyspieszenia i dłużej przyspieszamy, więcej palimy, także to też jest takie no ciekawe, <laughs> że tak powiem. Tą trasę w ogóle mogliście sobie obejrzeć już tam właśnie parę lat temu, jak jeździłem Ligierem, bo w sumie tędy jechaliśmy. Też tą trasą tutaj wrócimy. Chcę po prostu taką prostą pętelkę dzisiaj zrobić. Bo chciałem po prostu się przejechać i, i zatankować, no może tak. <laughs> Tutaj te światła są beznadziejne, zobaczymy. O, nawet pierwszy raz się ładnie zapaliły mi. Tam policja chyba stoi.
Zastanawiam się w ogóle, czy sobie lepszej kamery nie kupić i to jest na pewno kwestia czasu, bo jednak ta, co mam teraz, to jest taka troszkę na zasadzie, że ma słabą jakość i dźwięku, i obrazu. Tak na chwilę wystarczy, ale ponieważ, tak jak mówiłem, ja bym chciał tutaj coraz bardziej iść jednak w tym kierunku, żeby tutaj coś ciekawego robić, to myślę, że tak, niech jedzie, bo to przecież my tutaj, o, tylko sobie tutaj przejedziemy. Zobaczymy, czy coś ciekawego stoi dzisiaj, ale chyba nie, same B M W. Tak. Myślałem, że może jakieś Subaru też będzie stało, ale z tego co widzę, to nie. <laughs> Tam może coś ciekawego było dalej, ale to już świeciło światłami, to mi się nie chciało patrzeć. To też takie te wyboje niepotrzebnie zrobione. Nie wiadomo, czemu to ma służyć w ogóle. O, tutaj takim śmiesznym slalomem sobie pojedziemy. Już nie wrzucam migacza, bo mi się nie chce. <laughs> Jedziemy na jedynego Shella we Włocławku. Mam nadzieję, że będzie otwarty, ale stacje to raczej są otwarte całą dobę. Zobaczymy, jakie będzie paliwo. Długo mi w ogóle zajęło wyczucie tutaj zrzutki na drugi bieg, dlatego że to jest ciekawe, dlatego że to auto ma tak, że jeżeli jedziemy szybko, ciśniemy gaz do dechy, to bardzo szybko mu spadają obroty, natomiast w momencie, kiedy właśnie się ciśnie mało gazu, to te obroty ma takie dosyć, że mu wolno spadają i ja po prostu za szybko puszczałem sprzęgło. Naprawdę tu można bardzo powolutku puszczać i wtedy się nam auto nie zakrztusi. Także to taka rzecz, no, do wyczucia po prostu była. Tak, tu sobie zjedziemy, ktoś tam jedzie, ale jeszcze daleko.
O, i dopiero teraz puściłem sprzęgło, także tak to wygląda. Widzę, że wszyscy pędzą, a ja sobie pojadę dzisiaj w miarę na spokojnie, tak jak mówię. Miałem taki naprawdę tydzień zawalony wszystkim, jeszcze właśnie przez to auto, bo też musiałem tam jeszcze je ubezpieczyć i, i tam zarejestrować, że <laughs> naprawdę, ale tak właśnie na sam koniec tygodnia, bo jest piątek, zaraz będzie, o, już jest po północy, zwolnię trochę, bo tutaj jak są takie światła, to przeważnie ludzie niby, niby patrzą na te znaki, a jednak nie patrzą, więc lepiej tutaj zwolnić i się nie narażać na jakiś wypadek. Są takie u nas światła jedne we Włocławku, że jak je tylko wyłączą na jeden dzień, to zaraz jest jakiś wypadek. Także tutaj już tak się wolę zawsze zwolnić, jeżeli już są wyłączone, bo to nic nie zaszkodzi, a można sobie kłopoty oszczędzić. Mam nadzieję, że w ogóle jadę dobrą ulicą, bo już nie mam pewności. Tak, widzę już Shella, to bardzo dobrze, zaraz sobie zjedziemy na niego. Tylko tak, tutaj mamy wjazd. O, no i tutaj jesteśmy podporządkowani, czyli musimy się w sumie to i zatrzymać, bo tu nic nie widać. Ale widzę, że nikt nie jedzie, także możemy jechać sobie i wjedziemy sobie, o, tutaj. Tu mamy fuel save. Tak, tylko fuel save, a tam będzie chyba, tak, V-Power. To poczekamy sobie na V-Powera. O ile dobrze widzę. Tak, poczekamy. Dobra, ja i tak wyłączę kamerę, bo będę musiał wyjść z auta, także... Dobra, już jestem z powrotem. Wlałem sobie setkę, bo była. Także na lepszym paliwie jeździmy. Standardowo. W ogóle taki miałem zamęt tutaj z tym, gdzie jest które paliwo. Okazało się, że setka była przy autogazie, a ja chciałem wjechać tam, gdzie był Shell V-Power. I się okazało, że tam, gdzie był Shell V-Power, to był diesel. Także generalnie dużo zamieszania, ale w końcu się zapytałem tam na stacji, że gdzie to jest. No i się udało. Włączmy sobie może długie światła, bo nikt nie jedzie. A zawsze lepiej jednak będzie coś widać.
dziesięć litrów mu wlałem, także tam na jakiś czas starczy. <laughs> To auto pali dosyć dużo, ale też szczerze mówiąc bez przesady. No, da się jechać w miarę ekonomicznie. Nie mówię, że jakoś strasznie, ale najgorzej jak się go kręci tam powyżej, no już tych właśnie pięciu sześciu tysięcy obrotów, to już nie mówię jak na, się, na pełne się wkręca, to już w ogóle wtedy pali bardzo dużo. Ale tak to to jest naprawdę elegancko. Tak się zastanawiam, którędy pojechać. Czy tak samo jak jechaliśmy za pierwszym razem, czy jednak sobie pojechać na rondo i tam już przejechać normalnie, nie wiem. Nie wiem, czy teraz będę pamiętał, w którym miejscu mam skręcić. Zaraz, zaraz, zaraz. Jeśli tu, tak, tutaj. Dobra, to pojedziemy sobie w ten sposób, myślę. Czyli tak jak wcześniej. Nie wiem, czy dobrze jadę. Chyba nie. <laughs> Dobra, przejedziemy się trochę inaczej i zobaczymy. Jedno za wcześnie skręciłem. Aha, tu mamy w ogóle ślepą. Dobra, to zawrócimy. On na wstecznym w ogóle nie lubi jeździć, bo ma chyba długi ten wsteczny. Dobra, pojedziemy może i normalnie, bo ja chyba już tą ulicę, w którą chciałem skręcić, to przegapiłem. Już tam nie będziemy kombinować, chyba że teraz ją ewidentnie znajdę. <laughs> A już jak jest tak ciemno, to już nie pamiętam. Zresztą w ogóle jestem zmęczony, więc nie za bardzo jakoś mi się super jeździ. Poczekajcie, nie, to tu, dobra, Jezu, jedną za wcześnie skręciłem, tak mi się właśnie <laughs> wydawało. Dobra, to tutaj, tak? Tak, no już tutaj to jest. O, no to jeszcze mieliśmy szybką zawrotkę. Bo tam można by było rondem jechać, ale ja jeszcze wolę sobie przejechać raz tam właśnie obok tej hali mistrzów, tak zwanej. Włączmy długie. Przestało padać w ogóle w międzyczasie, o, to nie będziemy kogoś ślepić. Chociaż oni w tę stronę idą, to tam byśmy ich nie ślepili. Chyba tu powinienem już skręcać, ale przejedziemy, wiem, przejedziemy sobie trochę inaczej. Albo i nie tu. Tutaj. O, tędy. Oczywiście, że tędy.
Trochę gazu, ale też bez przesady. <laughs> Tak, tak, dobrze, jedziemy oczywiście. Już dzisiaj to naprawdę jestem tak zmęczony, że... Mogę teraz światła widzę wyłączają w całym mieście, bo to u mnie też zauważyłem, że wyłączają latarnie na noc, żeby oszczędzać energię. Tak mnie trochę śmieszy, że dopiero teraz ktoś na to wpadł, zamiast wpaść na to dużo wcześniej, że to dobry pomysł. Tyle się o tej ekologii i ekonomii gada, a w sumie nic z tego potem właśnie nie wynika. <laughs> Także tutaj widzę, że będziemy po ciemku jechać i fajnie. Tak jest lepiej. Dobra. Nie, chyba nic ciekawego się nie pojawiło niestety. Śmieszne jest to, że tego auta się praktycznie nie da zarzucić. Nawet jak teraz bym ruszył z gazem do dechy, to przypuszczam, że nie zabuksowałyby mi nawet koła. Zresztą możemy to sprawdzić w sumie. Jest trochę mokro, więc to dodatkowo może spowodować, że jednak trochę tego poślizgu będzie, ale raczej nie. Zdziwiłbym się. Dobra, nie będę tak aż... Dodamy, o, na zakręcie zobaczymy. No i nic. <laughs> Wziął zakręt jakby po prostu. Tak, o, mimo że trochę jest mokro. Fajne to jest auto, naprawdę, bardzo je polubiłem od samego początku, ale w sumie nic w tym dziwnego, bo tak jak zresztą zawsze mówiłem, chciałem je mieć i chciałem je mieć nie bez powodu. Tutaj też standardowa trasa. No wracamy po prostu, zrobię pełną jakby tutaj pętelkę, także żaden jakiś szał, ale po prostu miałem chęć się tutaj przejechać. I zresztą, tak jak mówiłem, no ja bym chciał przerzucać ten kanał na realny samochód też.
Tak to było wstępnie planowane, już tam nagrałem właśnie ten film z toru. Tym autem też strasznie bym chciał na tor pojechać, bo widzicie, jakie ono, jak ono się trzyma drogi, więc na torze to będzie coś niesamowitego. Ale też nie chcę jakby go zajeżdżać, także dobra, jedziemy. No. Włączmy długie, chociaż dobra, widzę, że tutaj już ktoś niestety jedzie z naprzeciwka. No i ile mi zmierzą? Prędkość? No, trochę za dużo, dobra, zwolnię, żeby nie było. Ale też bez przesady, nie będziemy zwalniać aż tak. Przejedziemy się na rondzie tak, jak się na rondach powinno jeździć. Chociaż też bez przesady oczywiście, ale... Podoba mi się strasznie, że tu są te latarnie wyłączone. No od razu się przyjemniej jedzie, tak szczerze mówiąc. Tutaj taksówki chyba jadą. Problem w tym aucie jest taki, że jak się jedzie na dwójce, dokręci się do maksa, to już jedzie ponad sto. Więc nie będę tak robił, to jakby co jest ograniczenie do siedemdziesięciu, więc jakoś tam specjalnie przepisów nie łamię, a biorąc pod uwagę to, że to jest tylko symulacja, no to wiecie. Zresztą nie wiem, czy w ogóle widać licznik, ale w sumie nie obchodzi mnie to. Nawet Ligierem jechałem sześćdziesiąt, niby trzy tam chyba w mieście, czy ileś. Ale jak wiadomo, liczniki zawyżają. Tak naprawdę zawsze jeździ się pięćdziesiąt. Tylko po prostu się nie blokuje wskazówka przy tej prędkości. No ale dziesięć litrów i tam, no ono ma pięćdziesiąt litrów zbiornik, także tam jedną piątą sobie wlałem. Setki, tak jak mówię. Akurat to jest takie auto, że na nim nie warto oszczędzać na paliwie, bo jak się oszczędza na paliwie, to potem się ma problemy z silnikiem, z tego co wiem, także niby tam część osób mówi, żeby tankować dziewięćdziesiąt pięć, bo tak nawet w niektórych autach jest napisane, ale to raczej w amerykańskiej wersji, a amerykańska wersja jest najgorsza, także tam można było i złe paliwo lać.
No jest trochę mniej przyczepności, jak jest mokro, ale i tak tutaj sobie z taką łatwością te zakręty można pokonywać. Tutaj widzę, że pooświetlane jednak i od razu się nieprzyjemnie jedzie, bo razi. <laughs> Spróbujmy go zarzucić trochę. Jak widzicie, się nie da. <laughs> Że chyba bym musiał przypalić sprzęgło i puścić go po prostu wtedy z, z zupełnie skręconymi kołami. No tak to to mogę sobie wchodzić w zakręt, cisnąć do dechy, także to jest bardzo fajne auto przy wyjeżdżaniu z na przykład właśnie z jakiejś bocznej drogi, bo wtedy nie ma problemu, żeby chwyciło przyczepność na maksa od razu. Jedziemy sobie tam, gdzie w sumie zaczynałem. Albo nie, zatrzymam się już tutaj. O, zjedziemy sobie tu, a wyjeżdżaliśmy stamtąd. Także tyle, na szybko. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.